Dzień dobry. Dzisiaj drugi dzień zdjęć. Pogoda zdecydowanie bardziej nam sprzyja. Chociaż wieje, to przynajmniej nie pada. Jest godzina 10 i zabieramy się do kręcenia naszych scen. Dobrego dnia. W sumie to mamy mało czasu, za chwilę zaczynamy kręcić, więc no nie kręć się tutaj z tym telefonem teraz.
O, nice.
Tak się składa, że do wszystkich nagrań muszę ściągać okulary. I tak się składa, że bez okularów mało co widzę, więc <laughs> jest bardzo ciekawie.
Everybody comes back. Okay, great. And
W tej jakże zacnej grupie wikingów jesteśmy jedynymi Polakami. Zaczynamy nagrywanie finałowej sceny, w której wikingowie w triumfalnym pochodzie wkraczają na prom. Jest zimno, ale jest fajnie. Uhuhu. Już po zdjęciach. Nie, oficjalnie zakończyliśmy wszystkie zdjęcia. Tada! Tak, żegnamy Szwecję, żegnamy Trelleborg. See you. I tak oto po dwóch intensywnych, bardzo intensywnych i bardzo wietrznych dniach w Szwecji jesteśmy z powrotem w Polsce. To był naprawdę mega intensywny czas i pełen wrażeń. I jesteśmy bardzo zmęczeni i do zobaczenia w telewizji. To mówię ja z przyszłości do Was w przyszłości i magia kina.